Witajcie w kolejnym odcinku. A no, to trochę inny odcinek z Murder Mystery. Tak, wiem, nie grałem w to jeszcze. Nie interesujcie się tym. Dzisiaj będziemy grać Murder Mystery. Tak jak powiedziałem, i mam taką fajną animację. Jak widzicie. No i zaczyna się runda, więc zostawcie łapeczkę w górę. Zdobędziemy 50 subskrybentów. Zobaczmy, kim będę. No koniec. Nie jest tak źle. Dobra, jedziemy. Spróbujemy przeżyć. Będziemy grać normalnie. Tak jak inni youtuberzy. Zbieramy 10 lajków. Dobra. Może ktoś jest tu na pewno murderem, prawda? <laughs> No to idziemy. Tu? Ja myślę, że on jest murderem. Ogólno sus trochę. Dobra, przesłyszało mi się, ta dziewczyna jest murderem. Uciekać! Dobra, nie boję się wcale. Nieważne. Ale wygramy. Prawda, widzowie? Dobra, idziemy tędy. O, szeryf. Siema. No i właśnie. Czekaj. No i wygraliśmy. Udało nam się. Dobra, mam 193. Ciekawe, co mogę kupić za to. Pewnie nic. No właśnie, nic nie mogę. Okej, czekamy na kolejną rundę. Oczywiście nie mogę tego kupić, bo za drogie kosztuje. Co ja na to poradzę? Zbieram na skrzynkę na pistolety. Dobra, zobaczmy w twarzy. Koniec? Nie jest tak źle. Będę częściej nagrywał Murder Mystery. A nawet Breaking Point może nawet. Zobaczymy.
O kurczę, to murder. Dobra, uciekać. Uciekać. Uff. Przegram. Jestem pewien przecież. To gdzie jest szeryf? O, tam jest. Tylko jak ona wszedła? Nieważne, tędy przejdę. Dobra, tędy wejdę w sumie. Po czemu nie? O, robi się coraz bardziej grubo. Może szeryf może zginąć. No come on. Szeryf, wygramy. Czekaj, może ściszę trochę. No nie. Dobra. O kurczę, spadłem. Prawie we mnie trafiła. Szeryfa zabiła. Nie, nie udało mi się. Bo kampiła. Ale dobra, nic nie szkodzi, to nie? Nie, trzeba nic takiego. Ja chciałbym mieć tego, to pizzę. A to jest elit. Kosztuje jakieś 499 Robux. Niestety ja mam 5 Robux. Tak, 5 Robux. No, kolejna gierka, więc lecimy. Zobaczmy, kim będę. Może szeryfem? Nie, jak zwykle. No, kiedyś się nam trafi, to nie? Dobra, ja idę się ukryć. Siedzenie w takiej... Okej, wychodzimy. Niestety nie mogę tak siedzieć. Szeryf. A dobra, nieważne. Wygraliśmy. Hehe. <laughs> Wygraliśmy. No, masz co mam. Dobra, pewnie. Nie, nie mam. Niestety nie.
Nie potrzebuję tego peta. Po prostu go mam. Dobra, zdejmę. No, zaraz się zaczyna runda. <laughs> Może szeryf. A dobra, nieważne. Dalej nagrywamy. Idziemy. Ale to się przydarzy. Ale chyba nie. Tak, to jest Murder Mystery 2. W sumie... Dobra, nieważne. Patrzę tu na wszystkich. O nie, to jest murder. Tutaj jest. Czy o, tutaj, tu, tu, kto jest? Nieważne, on jest. Dobra, koniec nagrywania. Mam nadzieję, że wam spodoba. Na razie.